Te badania są absolutnie tendencyjne. To nie są nawet badania, to jest sondaż.
Dobrze, dajmy teraz odpowiedzieć pani profesor Senyszyn. Czy panią przekonuje tego typu argumentacja?
To znaczy, to są podręczniki tendencyjne.
Mhm.
One są pisane pod tym hasłem wychowanie do życia w czystości i co najwyżej propagują naturalne metody zapobiegania ciąży, tak zwane naturalne, czyli nieskuteczne metody, ale
Chciałabym sprostować, że to nie są metody
Za
proszę.
zapobiegania ciąży.
chwileczkę panią poproszę, dobrze?
Także to są po prostu, tutaj są zawarte niektóre rzeczy wręcz humorystyczne. Większość podręczników, to młodzież się z tych podręczników po prostu śmieje. Ja przypominam sobie właśnie takie zdanie z jednego z podręczników. Źródło życia u mężczyzny znajduje się w dole tułowia, na zewnątrz, z przodu. No więc oczywiście, kiedy młodzi ludzie czytają takie bzdety,
Przepraszam, ale to nie jest podręcznik. Ja się może wtrącę.
Przepraszam,
no to
To nie jest podręcznik, proszę
ale skąd pani
wiadomo.
pani. To jest cytat wzięty z innej książki pomocniczej.
zaczerpnęła ten cytat? Gdyby pani mogła powiedzieć źródło, bo my nie słyszeliśmy.
No dobrze, no pani już powiedziała, z książki
Że to cytat z książki pomocniczej,
To nie jest
pomocniczej, tak.
że nie z podręcznika, tak, słyszę.
podręcznik, to co pani...
Także, no ale to są po prostu takie bzdury. Tam się mówi, że środki antykoncepcyjne szkodzą. To są w ogóle pisane przez osoby, które są niechętne edukacji seksualnej, niechętne antykoncepcji, które mają takie absurdalne pojęcie, że właśnie edukacja seksualna powoduje wcześniejszą inicjację seksualną, podczas gdy badania wykazują, że osoby wyedukowane podejmują życie seksualne 9 miesięcy później. Dalej to są osoby, które uważają, że wychowanie seksualne jest odpowiedzialne za aborcję, za rozwody i za wszystko, co złe.
Ale to jest nieprawda.
Pani profesor, pani ma inne doświadczenia.
W pewnym sensie. Ja bym zaczęła może w ten sposób.
Mhm.
Najpierw zacznę od tego, jakoś nie mam możliwości wypowiedzenia, że co to znaczy wychowanie seksualne. I ja rozumiem to w ten sposób, że człowiek każdy jest seksualny, jest mężczyzną albo kobietą, więc to jest wychowanie całego człowieka, nie jednego aspektu człowieka. Czyli krótko mówiąc, jest to wychowanie człowieka do miłości i nie tylko do miłości, ale i do odpowiedzialności za siebie, za drugiego człowieka, za siebie również w tym sensie, żeby siebie poznać.
No i do seksu.
To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, druga sprawa, którą bym chciała tutaj poruszyć. Tutaj w tym momencie dyskusja się jak gdyby zawęża do samych jakichś właśnie metod. Tutaj chodzi właśnie to, co pani zakwestionowała o wychowanie człowieka do czystości, ale czym jest ta czystość? To jest właśnie zdolność kochania, zdolność, to jest właśnie bardzo takie uspłaszczone widzenie tej rzeczywistości, bo tak naprawdę czystość jest zdolnością prawdziwego, ofiarnego kochania drugiego człowieka.
No myć się trzeba przede wszystkim.
Jeżeli tego nie potrafię, nie potrafię ani zachować się właściwie wobec kolegi w klasie i uszanować go, albo kolega wobec swojej koleżanki i również w małżeństwie.
A czego
Tylko pani ogranicza wszystko do miłości, a
pani uczy w swoim doradztwie rodzinnym?
Ale przepraszam, pani profesor.
miłość jest ogromną potrzebą człowieka, ale seks również.
A na czym polega doradztwo rodzinne w pani wykonaniu?
Seks jest pewnym elementem, seks jest wyrazem miłości. Człowiek, jak powiedziałam, jest całością, jest duchowo, psychiczną, fizyczną całością. I jeżeli oderwiemy seks od całego człowieka, to o czym my właściwie mówimy?
No od człowieka nie damy rady oderwać.
Seks jest wyrazem Głębi miłości i znajduje swoją prawdziwą, pełną realizację i pełne warunki do tego, żeby ta głębia miłości była w małżeństwie. Dlatego tutaj należałoby młodzież i dzieci.
No również w wolnych związkach znajduje.
Młodzież, chciałam powiedzieć jeszcze tak, tutaj nie zostało to wyróżnione. Są dzieci i młodzież. Powiedziałabym, że zadaniem przede wszystkim rodziców jest wychowanie dzieci do miłości, do ofiarności, od małego. Odpowiadanie na każde ich pytanie na właściwym im poziomie. Tego nie zrobi szkoła.
A czy wychowanie seksualne, które między innymi, jak sądzę, służy temu, żeby móc zapobiegać, ograniczać bądź poszerzać wiedzę w takich trudnych sprawach jak molestowanie, pedofilia, jak kontakty pierwsze, kontakty ryzykowne, czy takie wychowanie seksualne byłoby dla pani do zaakceptowania? Czy uważa pani, że jest ono potrzebne?
Chciałam jeszcze, no, chciałam całościowo jakoś się wypowiedzieć w tym momencie. Powiedziałabym, że to wychowanie jest, przede wszystkim to jest rola rodziców i jeżeli ono miałoby miejsce w jakimś zakresie, za zgodą rodziców. I ważne jest tak, kto będzie to robił, kto będzie o tym mówił, jaki to jest człowiek, czy ten człowiek jest zarazem, ma wiedzę i zarazem jest świadkiem. Jeżeli chodzi o małe dzieci, młode dzieci, o szkołę, powiedzmy szkołę podstawową, tutaj warunkiem przekazu, najlepszym warunkiem przekazu jest rodzina. Dlaczego? Wiemy przecież, jakie są różnice w rozwoju emocjonalnym dzieci, czasem sięgające kilku lat w tym samym roczniku.
Pani jest matką, a czy pani by, i to czwórki dzieci, tak, czy pani by posłała swoje dzieci w szkole na tego typu zajęcia?
Jestem mamą czwórki dzieci, tak. Muszę powiedzieć, że w szkole podstawowej bym nie posłała, ponieważ sama potrafię z moimi dziećmi rozmawiać i na każdy temat mogę z nimi rozmawiać. Nie ma tu mowy o pruderii ani nic z tych rzeczy. Także to w ogóle zupełnie ten problem odpada. Natomiast moja córka w klasie gimnazjalnej, trzeciej klasie gimnazjalnej, była poddana takiej krótkotrwałej edukacji. Na szczęście trwało to krótko. Dlaczego powiem, że na szczęście, wyjaśnię to za chwilę. To było bez zgody rodziców. Ja nie wiedziałam o tym, że to miało miejsce. Przyszła do domu zbulwersowana tym spotkaniem, po prostu oburzona tym, co usłyszała. Nie miała nawet możliwości zadania pytań, czy nie była wysłuchana jej odpowiedź, wypowiedź kwestionująca to, o czym słyszała. O czym było to? Wychowanie, to, o którym mówimy szumnie, pięknie do miłości, bo takie powinno być, zawężone do wychowania seksualnego sprowadziło się do poinstruowania o metodach antykoncepcji.
No i bardzo dobrze.
Ja się z tym nie zgadzam. Uważam, że metody naturalne, które niektórzy ludzie nie wyedukowani właśnie i utożsamiają z kalendarzykiem małżeńskim, co jest już historią.
Dobrze czy źle, panie doktorze?
Są to metody wspaniałe, pogłębiające miłość,
Tylko nieskuteczne.
szacunek i jeżeli chodzi o
Panie doktorze, panie doktorze.
I model,
skuteczność, o takim samym stopniu jak środki, najlepsze środki hormonalne.
Tak, panie doktorze.
I jeszcze chciałam zakwestionować pani wypowiedź na temat środków antykoncepcyjnych, że są nieszkodliwe. Ja w poradni pracuję również, spotykam się z młodymi ludźmi, z młodymi małżeństwami i przychodzą, nie, ja tego im nie mówię, oni sami przychodzą przerażeni skutkami, jakie zobaczyli w swoich własnych
I wprowadza pani w błąd, że są szkodliwe.
Panie doktorze, są i takie przypadki,
organizmach, skutkami używania środków hormonalnych.
jeśli można, model
przepraszam, i takie...
Proszę bardzo.
seksualności, model wychowania, który pani przedstawia, jest modelem teoretycznym, idealnym i niedościgłym tak naprawdę.
I praktycznym również.
Proszę zobaczyć, jak wygląda przeciętna rodzina, Czy ma dużo czasu na kontakt z dziećmi, czy nie występują rodziny patologiczne, czy dzieci nie spotykają się z patologią wśród rówieśników na ulicy, gdziekolwiek. Tego rodzaju wychowanie, jakie pani chciałaby zaproponować wszystkim, ma się niestety, mówię niestety z całą świadomością, nijak do rzeczywistości. Bardzo często trzeba instruować właśnie dzieci,
Nie zgodziłabym się.
Czy ja demokracji jestem
jak mają się zachowywać, jak
Oczywiście, proszę
wyłączona od
mają
się włączać.
głosu.
To jest półśrodek, proszę pana.
wykazywać postawy asertywne, jak zachowywać higienę. Proszę pamiętać,
Ale jak pan tutaj widzi postawę asertywną i to, o czym pan mówi?
asertywną, bardzo proszę, w środowisku młodzieżowym bardzo często dochodzi do propozycji współżycia, wymuszania i tak dalej.
Wymuszania.
Ludzie, którzy nie potrafią odmówić, bardzo często ulegają temu ze skutkiem dla nich wręcz tragicznym. Pani nie bierze pod uwagę,
Czyli tu widzę dwa, ale ja tu widzę dwa aspekty.
Czy można...
Jedna rzecz.
Pani poseł, przepraszam, panie doktorze, teraz
my się nie ograniczamy do jednego,
Przepraszam, panie
oddajmy
broń Boże.
doktorze, po pierwsze, jestem wstrząśnięta tym, co pan powiedział o idealnym
głos pani poseł Fabisiak.